Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Lux&Happy. Dziś ponownie witam Was z doktorem Markiem Pituchą, doktorem medycyny estetycznej i będziemy rozmawiać o mężczyznach w gabinecie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O mężczyznach w gabinecie. W moim towarzystwie to nie ukrywam, żaden, żaden, a jest wielu <laughs> mężczyzn.
No, Pani Aniu, to może być tak, że oni ukrywają.
Może tak być.
Jest to troszkę temat tabu. Ja też odsyłam do wywiadu na Elmen w wersji elektronicznej, gdzie udzieliłem obszernego wywiadu, który spotkał się z dosyć fajnym odbiorem.
Elmen. Mhm. Mhm.
Mężczyzna w gabinecie estetycznej, no póki co jest to troszkę temat tabu, szczególnie u nas. Na świecie widzimy, gdzie jest świat teraz, <laughs> należy się zastanowić. W Stanach, na zachodzie Europy ten trend się zwiększa i to jest już ponad 10% do 15% i to z roku na rok rośnie, że mężczyźni coraz chętniej sięgają po zabiegi medycyny estetycznej.
Mhm. Mhm. Czy to tylko jest w obrębie twarzy, czy na przykład to też jest dbałość o włosy? Bo to jest taki problem u mężczyzn.
No tutaj dotykamy problemu, który częściej dotyczy mężczyzn, czyli no takie typowe androgenowe łysienie typu męskiego.
Mężczyzn.
To jest najczęstsza postać wypadania włosów.
Mhm.
No i dotyczy on w dużej części mężczyzn i tutaj jeżeli już mężczyzna trafia do trychologa, a często lekarze medycyny estetycznej czy dermatolodzy są od razu trychologami, także tutaj jest pierwsze spotkanie i tutaj coś, co boli, czyli coś, co jest na co dzień, co widoczne, co przeszkadza, bo faktycznie
Mhm. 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 Tak. Miałem takie włosy, a nie mam.
ta świadomość w porównaniu z kobietami, jeżeli chodzi o twarz, już zostawiając włosy, no to jest zdecydowanie mniejsza i tutaj jakby no, wrażliwość na to, co widzimy w lustrze, jest zdecydowanie niższa i tolerancja na to, co się dzieje na twarzy, jest inna, ale na szczęście to się zmienia.
Tak. Tak. Mhm. Czyli co? Włosy, twarz. O co dbają mężczyźni, jeżeli już dbają? I o co powinni dbać?
No ja widzę, tak, bardzo duży i dobrze, no, trend, czyli dbanie o ciało, aktywność fizyczna, to jest bardzo ważne, gdzieś tam porównywanie się można zobaczyć na Instagramie, który niestety troszeczkę zmienia perspektywę, bo tam wszyscy są piękni, wysportowani, mają wyrzeźbione ciała, jest to synonim atrakcyjności, powodzenia w życiu i tak dalej.
Fizycznie. Mhm. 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 Mhm.
Można by tutaj
Mhm.
wysnuwać różne hipotezy, ale tutaj no, ta twarz zaczyna być coraz bardziej zauważalna i mężczyźni coraz bardziej świadomie sięgają czy po kosmetyki, czy w końcu przychodzą i mówią, że chcą wyglądać trochę młodziej, bądź chcą mieć ładniejszą skórę.
Mhm. Mhm.
Troszeczkę inaczej nazywają.
Mhm.
Panie są bardziej świadome, też potrafią precyzyjniej nazwać problem, który występuje na twarzy, ale też mają swoje potrzeby, rozmawiają między sobą, wiedzą, jakie są tendencje.
Oczytane. No ale też swoje potrzeby, prawda? Prawda, faceci o tym nie rozmawiają, przecież spotykają się na piwko i nie rozmawiają na siłce o tym, co ja sobie zrobię, jaki zabieg.
No nie, na pewno, na pewno. A słuchaj, ja tak byłem i zrobiłem sobie super zabieg, mezoterapię, może pójdziecie ze mną.
No to jest takie niemęskie, prawda? To jest babskie.
No chyba już aż tak nie, bo to kiedyś może tak było.
Już to tak się zaciera, tak, aż tak nie.
Teraz mamy pewne wzorce, widzimy na celebrytów czy piłkarzy, którzy są bardzo zadbani i tutaj nie jest to obciachem, a wręcz przeciwnie, no, należy o siebie zadbać.
Mhm. Bardzo zadbani. Mhm. Tak, ale to zadbani, oni, wydaje się, że oni są zadbani, oni są zamożni, to ludzie o tym nie myślą, że oni robią zabiegi medycyny estetycznej.
No tak to się...
Oni tacy są po prostu piękni.
No i się pokazują, tak, pokazują się w mediach społecznościowych, pokazują się zawsze, są piękni, przed meczem też mają wyfiukane fryzury i wszystko jest pięknie.
W tych garniturach. Nigdy nie są spoceni, nigdy. <laughs>
Rzeczywistość jest troszkę inna, ale na pewno o siebie dbają troszkę inaczej i jest to bardziej świadome i to też pokazuje, że efekty są świetne.
Mhm. Ponieważ nasz kanał w większości, w 90% to w znacznej większości oglądają kobiety. Kobiety często są w związkach z mężczyznami. Co możemy zaproponować paniom? Jak to ziarenko powinno tam zacząć kiełkować?
No właśnie, to jest super, Pani Aniu, to jest świetne zagadnienie, bo tak jak zauważam, że jeżeli żona, partnerka przyprowadzi mężczyznę, zaciągnie, tak, to faktycznie jeżeli ja się później umawiam na jakieś zabiegi, to mężczyzna wtedy wykonuje te zabiegi i on karnie przychodzi, bo chce lepiej wyglądać i ta świadomość jego rośnie.
<laughs> Zaciągnie na siłę. Mhm. Mhm.
Taki moment, że może podkrada kremy partnerce czy żonie, może już to minęło, bo jest coraz więcej linii dedykowanych mężczyznom i są troszkę inne składy, no bo też bardzo ważne, żeby uzmysłowić, że ta skóra jest inna, inne są zabiegi, inne procedury, dostosowujemy troszkę inaczej, inna częstotliwość.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale faktycznie, jeżeli nas słuchają głównie panie, no to też zachęcam, żeby poprzez rozmowy codzienne i pokazywanie, że faktycznie o tą skórę można zadbać i też są przecież procedury dla mężczyzn, także...
Mhm. I nie tak, że kochanie, coś z tobą jest nie tak, tylko jesteś cały świetny i wspaniały, ale mógłbyś jeszcze lepiej wyglądać. <laughs>
No, to powiedzenie mężczyzna jest jak wino, Tak, to prawda, siwizna jeszcze nikomu nie zaszkodziła, ale no, zdrowa, zadbana skóra to się zawsze obroni.
Tak, to prawda.
A być może nadchodzi taki moment, że nawet mężczyzna staje przed lustrem i zauważa, o kurczę, coś jest nie tak.
Tak.
Męska skóra się wolniej starzeje, ale jak już się zestarzeje, to pokazuje te wszystkie zaniedbania z lat i te wszystkie rzeczy, których nie robiliśmy, bądź wszystkie rzeczy, które robiliśmy, które wpłynęły negatywnie na skórę.
Tak. Tak. Z lat.
Także tutaj to też jest bardzo istotne.
Mhm.
Nie pozwólmy temu odbiciu w lustrze, żeby ono pokazało nam, że o kurczę, chyba coś przespałem.
Tak, na przykład. Tak, nie każdy krem to krem. Krem do rąk to nie jest krem do twarzy.
No tak, zdecydowanie tak.
<laughs>
To już mówimy o takim początku, ale no, ja widzę, że mężczyzna w gabinecie medycyny estetycznej chciałby, żeby procedura była bezbolesna, żeby była jednorazowa, żeby dała świetny efekt, żeby on przyszedł raz, najlepiej, żeby nikt nie wiedział, efekt był delikatny, odświeżenia, żeby się poczuł troszkę lepiej w tej swojej skórze i tyle.
Mhm. Nikt nie wiedział.
No, niestety wygląda, bądź stety wygląda to inaczej, bo o tą skórę też trzeba zadbać i ta regularność zabiegów też jest bardzo ważna.
Mhm. Tak. Ja myślę, że to jest proces. To jest bardzo długi proces.
Tak.
To ziarenko trzeba najpierw, tak wiecie, nasączyć. Ono musi puścić mały kiełek i później kiełkować powolutku, powolutku, aż będą w końcu efekty i trochę tej wiedzy wejdzie i mężczyźni przede wszystkim otworzą na to.
Zdecydowanie tak.
Bo jest jakieś grono mężczyzn, którzy są otwarci, a jednak duża część uważa, że to są takie tematy dla kobiet i nie wchodzą tam w tym kierunku.
No, oczywiście tak jest, ale trend jest zupełnie odwrotny, także zachęcam.
Mhm. Dobrze, to dziękujemy bardzo i zapraszamy na nasze poprzednie odcinki i na kolejne, bo w kolejnym może zajmiemy się mną.
Dziękuję.
Co wy na to?
No tak patrzę.
<laughs>
Coś na pewno wymyślimy.
Ja nic nie potrzebuję. Mąż mówi, że wyglądam pięknie. Tak mi codziennie mówi.
No i tutaj tak.
<laughs> Żebym niczego nie robiła, także zrobimy tak, żeby nie było niczego widać.
Oczywiście.
Natural Beauty. Dobrze, kochani, dziękujemy bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Postaramy się na nie odpowiedzieć. Albo w komentarzach, albo w kolejnych wspólnych odcinkach. Dziękujemy bardzo. Dziękuję, panie doktorze, i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.